Andzia, postój ksynã. Lecis tak, jakby cie chto gnał.
Lecę, bo się spodziewamy przed ôbrzadem takich jednych.
A kogo to się spodziewas?
A nie rozgadas, jak ci poziem?
No toć chyba zjezdze, a nie klepa.
Brajby mają przyjechać do nas.
Mój Boże, a do kogos?
Do mnie. A do kogos by?
Toś ty ledwo 17 roków skończyłaś, a już się chcesz wydawać?
Chcę, cy nie chcę. Jak ôjc nakazują, to słuchać się trzeba.
Ba, no jo. A chtory to? Znam go.
To ten Boluś od Tomesków z rowu.
A, ten.
No ten, a myślałas, że chtory?
Tego to znam. Raz mi pomagał krowów nawrócić, jak ni się zagździły.
A widzisz, jakie ôzyty?
Puściły się jak raz w jego zyta. To nie miał wyjścia. A gadaliście już między sobą?
Tylo siłeckę, jak byli w zeszłą niedzielę u nas.
Gadajny.
Co trzeba, to powiedział. Ale zies Bronia, tak przyuważyłam, że musi być fest robotny. Wcale usiedzieć na miejscu nie może.
Może ma robaki, abo sierzb.
Ksynę posiedział z ôjcami i z Rajem przy stole. Kwartę mleka wypsił i poleciał na pogrodki, ze niby się wystać. Ja ci patrzę, a on na ręce drew do chałupy niesie. Matka to się go wychwalić nie może.
Może umarz.
A gdzie tam? Na gębie runiany. Widać zdrowy chłop i do zimna też nałozny. Kele chlewu wchodził, zaglądał, krowy licył. Gospodarz z całą gębą.
Ja tam nie chcę ci, uchowaj Boże, Andziulka odredzać. Ale zeby on fest urodnik był, to bym nie posiedziała.
Na nikim, kochana, kwiatki nie rosną. Na mnie i na tobie też nie.
A i w lata też się już zaciągnął.
Wezmę byle srela, to później będę latać za nim po wsi i jeszcze robzieć za niego.
Za duzy tez nie je.
Ale w co wzięło perty, w barach syroki, prazie na gospodarkę. Ja tak cię słuchom, Bronia, i tak mi się zdaje, że tobie chyba szkoda, że ja się będę żenić.
Broń Boże, Andziulka, toć ja ci zawdy jak najlepsiej zycyłam i zycę. Wiadomo, że ty lepszego kawalera dla sie to byś nie nalazła.
Toć swój honor mom i szukać sama nie będę. A że takie przysło na mnie przeznaczenie, to sprzeciwiać się też nie należy.
Święta prawda. Co komu psisane, Andziulka, co komu psisane.
Bardzo dziękuję. Natalia Puławska i